Witajcie serdecznie w kolejnej odsłonie polecanych, tym razem na luty roku 2020 i zaczynamy z informacjami o obecnym kształcie poradnika polecanych. Aktualizacja z 31 stycznia mówiąca wszystko o tym, co się działo na przełomie właśnie stycznia i lutego. A więc po premierze kolejnej karty graficznej ze stajni AMD, Radeona RX 5600 XT, spodziewałem się większych zmian w polecanych na luty 2020. To jest sprawa odnosząca się do bardzo szybkiej wyprzedaży Sapphire'a Pulse, który na początku swojej przygody rynkowej kosztował 1299 zł, teraz w ogóle go nie można dostać, a przez chwilę był dostępny już w kwocie 1400 zł. I teraz mamy wybór albo wśród wersji kiepskich, budżetowych RX-ów 5600 XT, które na domiar tego pracują na niższych zegarach niż wersja Pulse, o tym mówiłem w recenzji RX 5600 XT, lub możemy dokonać zakupu RTX 2060, ale w wersjach albo OC Gigabyte'a, albo Ventus XS. Są to wersje również bardzo budżetowe, wyznaczające się słabą kulturą pracy, wysokimi temperaturami itd., itd. Ogólnie rzecz biorąc, wybór jest kiepski i ciężko wybrać coś ciekawego w kwocie 1400 zł. O tym będę jeszcze mówił dalej przy omawianiu polecanych. No i pojedynek tutaj nie wywołał jakby wielu emocji, czy też wielu zmian spośród innych komponentów. Ceny delikatnie poszybowały do góry, także RX-ów 580. Dobra, przechodzimy już do konkretów. Komputer za 900 omijamy, bo on nie zmienił kształtu. 1100 zł. Już w zeszłym miesiącu pojawił się Athlon 3000G, a więc odświeżona jednostka Athlonika, oczywiście z układem iGPU. Warto z tego zestawu skorzystać, czy z tej oferty na ten zestaw skorzystać, kiedy szukasz bardzo taniego komputera do grania. W tym momencie ta jednostka kosztuje, popatrzmy, 1174 zł. Ewentualnie, żeby uzyskać lepszą cenę, można zastąpić Elementuma 450W modelem 350W. 1500 zł. Cały czas polecam jednostkę z Ryzenem 3200, Ryzen w cenie 200 zł i oczywiście RX 560 cały czas dostępny w promocji za 349 zł. Ten komputer, czy komputer o bardzo zbliżonym kształcie testowałem na kanale x-komu. Warto odwiedzić ten link i zobaczyć, jak te komponenty wypadły. Niecałe 1600 zł musicie zapłacić za ten zestaw. Ewentualnie można pomyśleć o wymianie obudowy. Zamiast Armisa AR1 wstawić na przykład Signum SG1.
i zyskać po prostu na temperaturach, także na lepszej kulturze pracy wentylatorów zamontowanych w obudowie. 2000 zł, lecimy sobie cały czas dalej, no i właśnie spotykamy się z RX-em 570. Dotychczas był tutaj RX 580, ale niestety wyszedł on ze sprzedaży. Zaraz to sobie zobaczymy. Tu jeszcze jest ważna informacja odnośnie płyty głównej, od razu też w nią kliknę, a także pamięci operacyjnej. A więc, jak to wygląda? Tak wygląda komputer za 2043 zł. Tak jak mówiłem wcześniej, był tutaj RX 580, jak się nie mylę MSI. Niestety on kosztuje już prawie 800 zł, w związku z tym wszedł w bardzo ciekawej cenie XFX. Natomiast nie jest to karta o specjalnie rozbudowanym układzie chłodzenia. Warto zdawać sobie sprawę, że ona może nagrzewać się do wysokich temperatur, a hałas emitowany przez jej wentylatory na pewno nie będzie niski. Natomiast cały czas tutaj gwarantuje nam całkiem niezłą wydajność w tej cenie ten dokładnie model. No i trafi ta karta w bardzo wielu zestawach i trafi ta karta do wielu zestawów, o czym za chwilę się przekonacie. Kolejną kwestią przy tym zestawie jest płyta główna MSI B450M Pro VDH Max. To płyta główna oczywiście już z tym pełnym BIOSem pod Ryzen 3000. Płyta także oferująca 4 sloty na pamięć operacyjną. W tej cenie moim zdaniem bardzo ciekawa propozycja. No i także chciałem wspomnieć o pamięci operacyjnej. 16 GB T-Force'a Vulcan Z to nie są może najlepsze kości, prawdopodobnie one banglają na tanich modułach. No ale mówię, w tej cenie ciężko będzie polecić coś lepszego, coś ciekawszego. Do Cruciali trzeba by było dopłacić około 30 zł, jeśli chcesz podkręcać moduły pamięci operacyjnej, jeśli nie chcesz mieć żadnych problemów z nastawami, no to w takim wypadku możesz dopłacić te 30 zł do lepszych kości Cruciala. 2100 zł to jest oferta Intel Core i3 9100F, taki zamiennik Ryzena 3200, oferujący wyższą wydajność, ale oczywiście ograniczony, jeśli chodzi o dalszą rozbudowę. H310 co prawda pozwala zamontować i7, na przykład 9700K, ale nie wyobrażam sobie korzystania z takiej platformy już w przyszłości. Cóż, tak wygląda ten zestaw. Jak mówiłem, karta także uległa zmianie. No dobrze, co tam w trawie piszczy? 2300 zł. Ryzen 5 1600. Ta sama płyta główna co w zestawie oczko niżej, te same pamięci, ta sama karta, dysk, obudowa i zasilacz. A więc nic się tak naprawdę nie zmieniło poza procesorem. I tutaj taka ważna uwaga. Kupując Ryzena 5 1600 macie szansę trafić na wersję AF, szybszą od dotychczas sprzedawanej AE o blisko 10%. Stawia to ją bezpośrednio za Ryzenem 5 2600 w klasyfikacji wydajnościowej. Natomiast nie macie pewności, że na taką wersję traficie. To jest tylko przypuszczenie. Jeżeli traficie, no to jest to wasza wygrana, bo zamiast dopłacać stówkę do Ryzena 5 2600 otrzymujecie procesor AF, który no jest z pogranicza wydajnościowego właśnie Zena Plus, czy może modelu drugiej generacji, bo tak naprawdę Zen Plus także został zastosowany w Ryzenie 5600 AF. A więc taki zestaw za 2300 zł, za 2400 już mamy konfigurację no nieco lepszą, tak, z lepszą płytą główną, pozwalającą rozwinąć skrzydła Ryzenowi 5600 po OC. Te pamięci, o których mówiłem wcześniej, a więc Cruciale Ballistix Sport LT, bardzo ciekawie się kręcące. 2800 zł, jak mówię, nie zatrzymuję się i lecę dalej. B450 Gaming Plus Max, można ewentualnie zastanowić się, ja tu przeplatałem tę płytę główną w zestawach, czasem dawałem Gaming Plus Max, czasem A Pro, po prostu Gaming Plus wygląda lepiej. Nie ma takiego sraczkowatego PCB, jeśli mogę się tak brzydko wyrazić, ale nie znam lepszego określenia na ten element płytki drukowanej, na ten kolor płytki drukowanej A Pro. No i dlatego też Gaming Plus w cenie o 10 zł wyższej wleciał do tego zestawu. Dokładnie ta płyta wygląda w ten sposób. Lepsze PCB, ładniejsze i czerwono-czarny wygląd. GTX 1650 Super WindForce, a więc dopłacamy do wydajniejszej karty graficznej. Sam jestem zdania, że na razie nie ma sensu kupować RX-ów 5500 XT w wersjach 4 GB. Tutaj Super wypada lepiej, przynajmniej w moich testach, a 8 GB wersja jest dużo droższa i nie zmieściłaby się w zestawie do 2800 zł. Zestaw podobny, tyle że Intela. O tym już mówiłem wielokrotnie, jaki zestaw do czego jest lepszy. Podejrzewam, że jednak większość osób będzie wybierała konfigurację AMD. 3200 zł, moi drodzy. No i wpada GTX 1660. Zrezygnowałem z komputera z GTX-em 1660. Uważam, że jest zbyt mała różnica cenowa pomiędzy 1660 a wersją Super. To jest kwestia 80 zł dopłaty do karty o kilkanaście procent wydajniejszej i żal po prostu byłoby nie dopłacić tej różnicy w kwocie pomiędzy dwoma kartami. Zestaw Intela bardzo podobny, tyle że oczywiście bazujący na innym procesorze i płycie głównej. 3600 zł. No i wreszcie dochodzimy do tego chyba najgorętszego towaru w całych polecanych, RTX 2060 Ventus X, gdzie jest nowość w postaci RX 5600 XT. Ta nowość pojawiłaby się, gdyby nie wyprzedaż Sapphire Pulse, bo w cenie 1299 zł ciężko znaleźć lepszą wersję karty graficznej. Ventus X będzie gorącą i głośną kartą, o czym mówiłem na początku tego materiału, co podkreślam dokładnie w tym miejscu, ale jak mówię, ciężko mi zaoferować RX 5600 XT o wyraźnie niższej wydajności na tym pierwotnym BIOSie, bo te wersje sklepowe, które są dostępne, niestety będą funkcjonowały na tych starszych BIOSach, a to w waszej kwestii pozostanie wgranie sobie nowego BIOSu, co dla mnie nie jest specjalnie atrakcyjne, bo zdaję sobie sprawę, że oglądają mnie także amatorzy PC-towi, czy też osoby, które nie mają wiele wspólnego z majsterkowaniem przy PC-tach, a moim zdaniem wgranie nowego BIOSu do karty graficznej to wcale nie jest taka prosta rzecz, jak mogłoby się wydawać, a na pewno już dla początkujących. No i tutaj jest jeszcze taka jedna ciekawostka, RG6V Evo TG ARGB, a więc nowiutka obudowa firmy Silentium PC, przestronna, przewiewna, oczywiście podświetlana wentylatorami ARGB. Fajnie to wszystko wygląda, 3600 zł, dotychczas za ten zestaw musieliśmy zapłacić ponad 200 zł więcej. 3600 w ujęciu Intela, tak wygląda, no i 4200. Słuchajcie, w tych zestawach zmieniło się tak naprawdę niewiele, bo poza obudową, tutaj akurat jest RG6V zwykła, bez ARGB, pojawił się RX 5700 Gaming X. On kosztuje niecałe 1800 zł. Jest to polecana wersja z bardzo dobrym systemem chłodzenia w świetnej cenie, podkręcona, naprawdę super hit w tej cenie, warto przemyśleć ten zakup. Tyle, że za niecałe 2000 zł otrzymacie wersję XT, jednak wydajniejszą o te dobrych kilka, a nawet kilkanaście procent. I teraz pojawia się pytanie, czy nie lepiej dołożyć te 200 zł i zyskać jednak tę kartę o wyższej wydajności. Kolejne cztery zestawy, tutaj bez większych zmian, 5500 zł. Dokonałem podmianki ramów na nieco ciekawsze. Jest także wersja Gaminga X. 6000, znowu XT wersji Gaming X, jeszcze wróciłem do obudowy AR7TG, Seasonic Core GM i 7 9700KF. O tych zestawach praktycznie w każdym miesiącu coś mówię, teraz sobie podaruję, bo zmian było jak na lekarstwo i szczerze mówiąc nie ma sensu się powtarzać. Jeśli chcecie usłyszeć coś o nich, to wróćcie do grudniowych polecanych lub nawet do listopadowych, bo z tego co pamiętam wtedy o nich mówiłem. Pality polecane w bardzo dobrej cenie, z bardzo dobrym systemem chłodzenia. Mogę te karty polecać naprawdę dla wielu osób. Moi drodzy, to byłoby na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie nowych polecanych. Dajcie znać, co sądzicie o tej rywalizacji RX 5600 XT z RTX 2060 w tych tańszych wersjach budżetowych. Jestem po prostu ciekaw, jak na to się zapatrujecie. Mówił Lipton, pa pa.